Kozłowski, prezes Polskiego Związku Rugby. Witamy serdecznie. Bogdan Jansen, prezes R C Lechia Gdańsk, członek Polskiego Związku Rugby. Drugi trener kadry naszej narodowej Wiesław Woronko. Witamy serdecznie. Jest z nami również pan Marcin Maciągiewicz, prezes firmy Canterbury Polska. Witamy również w składzie. Tomasz Stępień, zawodnik naszej reprezentacji i oczywiście Grzegorz Kacała, były zawodnik,
Były zawodnik.
Legenda.
legenda naszego rugby. Witamy również bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, rywalizujemy w najbliższą sobotę z reprezentacją Niemiec, która w ostatnim czasie znacząco się wzmocniła. Ma aspiracje do tego, aby wyjść grupę wyżej, podobnie też jak nasza reprezentacja. W ostatnim spotkaniu to my byliśmy lepsi. Wygrywamy z Niemcami bardzo pewnie w meczu na Traugutta wynikiem trzydzieści cztery do ośmiu. W, dzisiaj, w obecnym sezonie reprezentacja Polski zagrała z reprezentacją Czech. W meczu otwarcia wygrywamy wysoko w Czechach dwadzieścia dziewięć do trzech. Jest to niewątpliwie pierwszy krok, a zarazem sukces już naszej reprezentacji. Kolejny krok już przed nami, już w sobotę zagramy z reprezentacją Niemiec, która również swój pierwszy pojedynek wygrała. Jeśli chodzi o, o ciekawostki, które mamy do zaprezentowania, to na pewno po raz pierwszy kadra narodowa zagra w strojach firmy Canterbury. Możemy je zaprezentować i pokazać koszulkę, która jest dowodem na to, że nasza kadra wystąpi w tych strojach już w sobotę. Do tego doszły również dresy i pozostały sprzęt. Myślę, że to jest duży krok na tym, aby jedna z największych firm odzieżowych związanych z rugby w, na świecie związała się również z polską reprezentacją. Dzisiaj dzięki temu, że zaszczycił nas swoją obecnością pan Marcin Maciągiewicz z firmy Canterbury, zostanie podpisany list, list intencyjny pomiędzy prezesem Polskiego Związku Rugby Janem Kozłowskim a panem Marcinem Maciągiewiczem. Symbolicznie przekażę panom list, który dowodzi o tym, że to właśnie firma Canterbury z, z Polskim Związkiem Rugby podpisuje tak naprawdę list intencyjny, który jest pierwszym krokiem do tego, aby w jakimś stopniu złączyć firmę Canterbury i wszystko, co z tym jak najlepsze idzie, z naszym związkiem, z Polskim Związkiem Rugby. Oczywiście poproszę pana Marcina o to, aby po podpisaniu powiedział słowo więcej na temat tej przyszłej współpracy.
Bardzo miło. Chcielibyśmy tym znaczącym krokiem, dla nas jest to duże wydarzenie, zacząć współpracę z Polskim Związkiem Rugby, z polską kadrą i ogólnie z polskim rugby. Nie chcielibyśmy się ograniczać tylko i wyłącznie do samej opcji sprzęt i jego dostarczenia. Chcielibyśmy popracować trochę szerzej. Chcielibyśmy rozwijać polskie rugby, propagować. Chcielibyśmy, żeby to stał się nasz naprawdę bardzo mocny punkt, jeśli chodzi o sport. Jest na to duża szansa. Z Polskiego Związku mamy bardzo duże wsparcie, duże wsparcie mamy od zawodników, klubów, także jest to coś, co bardzo dobrze rokuje na przyszłość. My z naszej strony chcielibyśmy jak najbardziej podzielić się doświadczeniem, wszystkim to, co u nas jest najlepsze. Chcemy to przekazać, żeby w przyszłości moglibyśmy się cieszyć z wielu sukcesów związanych z rugby. Dziękuję bardzo.